Podczas tego filmu dowiesz się, co to jest wektor, kiedy wektory nazywamy równymi, podamy sobie przykłady wektorów, działań na wektorach w takim ujęciu geometrycznym. Rozważmy punkt A. Rozważmy punkt B. To, co teraz rysuję, to jest wektor A B, który symbolicznie zapisujemy w ten sposób. Możemy go też krótko nazwać wektorem A. Możemy zatem wskazać taką równość. Co to jest wektor? Wektor, możemy powiedzieć, że to jest uporządkowana para punktów. Para punktów, tak, bo mamy punkt A i punkt B. Dlaczego uporządkowana? Bo nadajemy im pewien porządek. Mówimy, że punkt A jest początkiem wektora, natomiast punkt B końcem wektora. Rozważmy taki wektor. Tu będzie punkt B, tu będzie punkt A. Rysunki są oczywiście poglądowe, no choćby z powodów tutaj technicznych. Co powiemy o wektorze, który tutaj narysowałam? To już jest wektor B A, gdyż nadałam mu początek w punkcie B i koniec w punkcie A. Rozważmy kolejny wektor. Nazwę go teraz C i D. O wektorach A B i C D moglibyśmy powiedzieć, że są wektorami równymi. Znowu tu podkreślam, rysunek jest, to jest przybliżenie, równa się wektorowi C D. Kiedy zatem wektory będziemy nazywać równymi? Gdy mają ten sam kierunek. Co to zatem oznacza kierunek? Kierunek to jest prosta, na której leży wektor, w tym wypadku C D. Kierunek to jest prosta, na której w tym wypadku leży wektor A B. Zauważmy, że te dwie proste są równoległe. A zatem, jeśli mówimy, że wektory mają ten sam kierunek, to oznacza, że albo leżą na prostych równoległych w takim przypadku, no ale szczególnym przypadkiem prostych, prostych równoległych jest również taka sytuacja.
że mamy wektory, które leżą na tej samej prostej. Wróćmy zatem do definicji. Mówimy, że wektory są równe, gdy mają ten sam kierunek, ten sam zwrot, a zatem specjalnie tą strzałką nadałam tutaj ten, te identyczne zwroty i tę samą wartość. Co to jest wartość? Wartość możemy powiedzieć, że to jest długość odcinka C D. Na przykład wartość tego wektora mogłaby wynosić dwa, dwie jednostki. Tak definiujemy wektory równe. Ten wektor, który tutaj wprowadziłam, to wektor szczególny. Jeżeli rozważymy wektor A B, jeszcze raz, no tutaj już trochę przesadziłam, i wektor B A. Te wektory powiemy, że są wektorami przeciwnymi. Mają ten sam kierunek, tę samą wartość, ale przeciwne zwroty. Chciałabym, żebyśmy spojrzeli na wektory w jakichś konkretnych figurach geometrycznych. Rozważmy równoległobok, równoległobok o wierzchołkach A B, C, D. No weźmy sobie na przykład tutaj wektor A B i wektor D C. Co możemy o nich powiedzieć? To są wektory równe. Mianowicie, uzasadnijmy to, mają tę samą wartość, bo przecież w równoległoboku boki parami są równe, mają ten sam kierunek, bo w równoległoboku te boki są właśnie równoległe i mają ten sam zwrot, a zwrot sama tutaj nadała. Popatrzmy na wektor A D i wektor C B. To są przykłady, to jest przykład wektorów przeciwnych. Mają ten sam kierunek, tę samą wartość, ale zwroty przeciwne. Jak oznaczamy wektor przeciwny? Nadajemy mu minus przed symbolem wektora. Przejdźmy do działań na wektorach. To mielibyśmy pierwszą część naszego tematu, czyli co to jest wektor i jego podstawowe własności. A teraz działania na wektory. Jak zapewne dowiedzieliście się na fizyce, wektory możemy do siebie dodawać. Ja przyjmę, że wektor A będzie taki, wektor B będzie taki. Mamy dwie metody dodawania wektorów. Pierwsza, metoda równoległoboku. Do początku wektora A dołączam początek wektora B. Opiszmy tutaj wektory B, gdzie znajduje się wektor wypadkowy. To będzie przekątna tego równoległoboku. To jest A, wektor A plus wektor B. I druga metoda, która jest bardzo praktyczna, gdy dodajemy więcej wektorów. Mianowicie do końca wektora A dołączę początek wektora B, a wektor wypadkowy, który stanowi sumę tych wektorów, staje się jednym z boków, jednym z boków tego trójkąta. Zwróćcie uwagę, że te dwa wektory, niezależnie od metody zastosowanej, są sobie równe. Odejmowanie wektorów. Ogólnie mówimy, że to będzie dodawanie wektora przeciwnego. A zatem w konstrukcji użyjemy wektora przeciwnego. W metodzie równoległoboku do początku wektora A dołączymy wektor B, ale skonstruujemy wektor przeciwny do wektora B. Natomiast poszukiwana różnica wektorów to będzie przekątna tego równoległoboku. A w metodzie trójkąta do końca wektora A dołączymy początek wektora B, no ale znowu skonstruujemy, skonstruujemy wektor przeciwny do wektora B. Tutaj poprawimy. I teraz połączymy początek wektora A z końcem wektora B.
Trzecie działanie to mnożenie wektora przez liczbę. Ogólnie możemy zapisać to działanie w ten sposób. A na konkretnym przykładzie skonstruujmy na przykład wektor dwa a. To jest dany wektor a. Co oznacza wektor dwa a? Że otrzymamy wektor równy podwojonej wartości wektora a. Tutaj zaznaczmy to dwa a. jedna druga a to połowa długości wektora a. Zatem byłby to taki wektor. To teraz wykorzystajmy naszą wiedzę do budowania wektora złożonego z kilku. Taki przykład. Dodajmy do siebie trzy wektory. Wprowadźmy wektor A, wprowadźmy wektor B i wprowadźmy wektor C, na przykład taki. W przypadku, w waszym przypadku, no najlepiej w zeszycie w kratkę wybierać sobie do konstrukcji przekątne jakichś kwadratów, prostokątów, tak, aby sprawnie wykonywać te rysunki. Czyli wykorzystam teraz metodę trójkąta. Czasami mówimy, że to jest metoda wielokąta. Do końca wektora A dołączę początek wektora B, a do końca wektora B dołączę znowu początek wektora C. I wypadkowy wektor x to będzie ten. Zatem pokazałam Wam, że tu już trójkąta nie dostrzegamy. Jakiś inny przykład. Niech to będzie dwa a dodać jedna druga b i odjąć c przy takich samych danych. dwa a Do końca wektora dwa a dołączę jedną drugą wektora b. Wróćmy tutaj jeszcze do opisu. I odejmę wektor c. Wektor c znajdowałby się tu, ale ja muszę skonstruować wektor przeciwny do wektora c. Zatem gdzie znajduje się wektor y? Jego początek jest w tym punkcie, a koniec w tym punkcie.